Po raz drugi dyskutowano nad tym, jak w przyszłości wyglądać mają ulice Królowej Jadwigi, Krótka oraz Wróblewskiego w okolicy powstającej galerii handlowej. Na konsultacjach społecznych przedstawiono dwa projekty, na których wprowadzono zmiany i sugestie mieszkańców. W obu projektach przewidziano niemal identyczną ilość zieleni. Jeden projekt przygotowany przez Barbarę Kosmacz zakłada 30 miejsc parkingowych, parkowanie równoległe i ulicę dostosowaną do osobnego ruchu pieszych, rowerzystów i samochodów. Drugi projekt zakłada ponad 50 miejsc postojowych, parkowanie skośne, a ulica zyskałaby status strefy zamieszkania z ograniczeniem prędkości do 20 km na godzinę, wspólnym ruchem pieszych, rowerzystów i samochodów przy pierwszeństwie dla pieszych. Obecnie wzdłuż ulicy Królowej Jadwigi zaparkować można około 70 samochodów. W budowanej galerii ma jednak powstać parking podziemny. Spotkanie przerodziło się w dyskusję piesi i rowerzyści kontra samochody. Zwracano uwagę, że nawet przy utracie miejsc na ulicy pojawią się miejsca w galerii, że po powstaniu galerii zwiększy się ruch pieszych, a same wjazdy do galerii zlokalizowane będą od strony ulicy Dąbrowskiego. Osoby prowadzące biznesy w tamtym rejonie obawiają się jednak braku parkingów. Wiele powiedziano także o ulicy Wróblewskiego, na którą przeniósł się ruch rowerowy ze zlikwidowanej ulicy Krótkiej. Na 4,5 metrach pomieścić muszą się bowiem piesi, rowerzyści oraz samochody dostawcze. Znajdują się tam także garaże. Zasugerowano, by zrezygnować z zieleni w donicach, ale zwiększyć jej ilość na samej Królowej Jadwigi. Zasugerowano miejsce, w którym w wariancie z parkowaniem ukośnym pomiędzy dwoma zieleńcami znalazły się 4 miejsca. Na uwagi do obu wariantów Wydział Inwestycji Urzędu Miasta Leszna przy ulicy Poniatowskiego 11 czeka przez tydzień do 25 października. Następnie sporządzony będzie ostateczny projekt oraz raport uwzględniający uwagi. Co do realizacji projektu wiceprezydent Adam Mytych zapowiedział, że miasto szukać musi dofinansowania zewnętrznego, bo remont to nie tylko nawierzchnia, ale także sieci podziemne.